Cześć, witajcie, z tej strony ponownie Green, a to są kolejne bramki, które udało mi się zdobyć w FIFA piętnaście. Oczywiście wszystkie gole padły z dystansu. Przypomnę tylko może, nie jest to jakiś tam top place ani nic takiego, są to po prostu bramki, które udaje mi się w jakiś tam sposób strzelić w FIFA. Czasami jest to, no, trzeba troszeczkę poświęcić czasu, żeby jakaś tam bramka wyszła z dystansu, bo niestety bramkarze reagują, a może i stety, bo reagują lepiej niż w FIFA czternaście. No i cóż, na dużą pochwałę jeszcze FIFA w tym roku zasługuje właśnie za oprawę muzyczną, może dźwiękową, gdyż w menu możemy posłuchać sobie naprawdę świetnej muzyki, więc polecam Wam zakupić FIFA i przynajmniej raz w nią zagrać, a tymczasem cieszcie się z oglądania bramek i miłego dnia, trzymajcie się, hej!
Świetny strzał z daleka, nie do obrony. No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery.
Meczu sporo czasu, ale masz rację.
Z tak daleka znakomicie to wykonał. Piękny gol.
Atomowe uderzenie. Zawodnik tego kalibru nie może zostać na chwilę pozostawiony bez opieki przed polem karnym.
Kapitalne trafienie z dystansu, aż przyjemnie oglądać i komentować. To wspaniałe trafienie.
Cudowny gol. Uderzył nie do obrony, prosto w okienko.
No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery.